Cześć, witajcie, witam szanowne grono zimowych palaczy. Słuchajcie, dzisiaj chciałem Wam powiedzieć, jak ja palę teraz, kiedy mamy takie temperatury, no jakie mamy. Zachód Polski, prawda, 15 w dzień i to już się utrzymuje przez ładnych kilka dni, w nocy również grubo, dodatnio. Także moi drodzy, ja powiem krótko, ja na chwilę obecną ten kocioł rozpala się 2 razy na dobę. Rozpala się rano, kiedy ja wstaję do pracy, żeby dzieciaki miały ciepło. Także rano jest rozpalanko, ciepła woda, grzejniczki, prawda, podłogówka oraz na wieczór, żeby ponownie do kąpieli, prawda, żeby się fajnie siedziało w ciepełku. Co nie znaczy, od razu zaznaczam, co nie znaczy, że w dzień jest zimno, że w dzień jest lodówa. Na chwilę obecną 22 stopnie w domu, prawda, nie widzę absolutnie potrzeby, aby co chwilę dogrzewać ten dom do 23 stopni. Wiadomo, każdy pali wedle własnych potrzeb. Jedni lubią 23, drudzy 21. Tak jak mówię, u mnie 22. Na chwilę obecną, kiedy na dworze są takie temperatury, w zupełności to wystarczy. Nawet, prawda, samo grzanie w kuchni, gdzie mam kuchnię połączoną z salonem, prawda, sprawia, że ten dom, cały dół praktycznie nagrzewa się, także nie ma potrzeby dogrzewania kotłem. Bo dlaczego o tym mówię? Bo dużo ludzi gdzieś tam na forach pyta, a ile teraz wasz kocioł się, prawda, odpala na dobę? Inni piszą, nie wiem jakim cudem, 10 razy, 5 razy. U mnie, tak jak mówię, 2 razy odpalanko i na chwilę obecną to wystarczy. Wiadomo, przyjdą mrozy, on będzie się odpalał wielokrotnie, więcej razy i to jest normalne. Ja też nie mam super ocieplonego domu, to jest ściany, prawda, 10 cm styropianu, podłoga 20, poddasze 20, 25 wełny, już nawet dokładnie nie pamiętam. Także jest fajnie. Pewnie będzie Was ciekawić, no ile tego peletu idzie, no. Nie wiem, czy idzie go mało, czy dużo. Powiem tak, te 7 worków jak zasypię do pełna, bo tutaj tyle wchodzi w sasie, No to jest 8 dni, 7. Nie wiem, czy to dużo, pewnie jedni powiedzą, że to jest ogromna ilość. No słuchajcie, no ten kocioł też musi swoje spalić, także znowu druga sprawa, jak gdzieś czytam, że ktoś ma 160 metrów dom, prawda, i na tydzień idzie mu 5 worków, czy nawet 4 piszą, no nie wiem, ja tam szczerze w to nie wierzę, ale okej, jeżeli pali ci 4 worki na ten tydzień, świetnie, super, może macie super domy ocieplone. Ja, tak jak mówię, u mnie tak to wygląda. Nie jest to dla mnie absolutnie żadnym problemem. Ja wiedziałem, że tak będzie. Podkreślę, zmiana ze śmieciucha była tylko i wyłącznie po to, aby praktycznie tutaj nie siedzieć, nie pajacować zimą w tej kotłowni, czyścić, latać, dokładać, heblować, prawda, i wynosić wiadra popiołu. I to się sprawiło. Dodam też, że a propos śmieciucha, 10 lat było palone śmieciuchem i też było rozpalane 2 razy w dzień, rano, wieczorem. Także mówię, no my jesteśmy już nauczeni, że nam to wystarczy. Znowu jak jest gorąco, nie lubimy, dlatego nie było hajcowane nie wiadomo jak. I nauczeni właśnie taką taktyką, w związku z tym, że teraz wjechał pelet, również rano odpalone, na wieczór i my jesteśmy zadowoleni. Oczywiście ktoś tak nie chce, no to sobie tam grzeje często i gęsto, bo chce mieć 20, 23 stopnie. Dużo osób chciało zobaczyć, jak u mnie płomień wygląda i czy jest biało w środku. A więc w tym momencie 100% dmuchawa, duży jęzor, no i w środku jest biało. Jest biało, czyli myślę, że jest w porządku. No tak to wygląda, no. Ogień duży. Tak jak mówię, 100% dmuchawa teraz chodzi. No. Dobra, zamkniemy, bo strasznie mi tu gorąco. Okej.
A więc tak to się u mnie prezentuje. Jeszcze raz podkreślę, każdy pali pod siebie, prawda? Ktoś może powiedzieć, że nie wykorzystuje możliwości całych tego kotła. Słuchajcie, przyjdą mrozy, to na pewno będzie on się częściej odpalał, na pewno wciągnie więcej peletu, ale to nie jest problem. Pelet jest. Na szczęście jego ceny jeszcze nie są takie jak ekogroszku. Dzisiaj słyszałem ekogroszek już 1600 zł za tonę. 1600 zł za tonę, gdzie miesiąc temu kosztował 800-900 zł. Także no coś się dzieje, słuchajcie, niedobrego. O gazie już nawet nie wspominam. 170% podwyżki dostali ludzie. Także no ja im współczuję ogólnie. Ktoś ich jawnie zrobił w bambuko. Co najgorsze, no państwo nie dba o tych ludzi, ponieważ no, dzisiaj nawet słyszałem, że wszystko jest zgodnie z prawem, że Urząd Regulacji Konkurencji, prawda, powiedział, że to, że takie są olbrzymie podwyżki, to jest ok. No nie wiem, czy jest ok. Ludzie pozmieniali te kotły, prawda, na gazowe, myśleli, że będzie wszystko pięknie, będzie ładnie, kolorowo. No a tu się okazuje, że no, scenariusz szykuje się katastroficzny na zimę, a co niektórzy będą płacić miesięcznie po 1500, po 2000 zł. Koniec świata. Świat zwariował. Póki co w tym momencie się cieszę, że nie mam gazu tutaj u siebie. No bo pewnie, no pewnie bym go założył. No i co? No i byłby dramat. Ale jest pelet, jest fajnie. Palimy peletem, jest pięknie. Dobra, to dzisiaj tyle chciałem powiedzieć. Napiszcie, jaką wy taktykę obieracie na te dni, które są teraz, czyli na dworze plus 15, prawda, w dzień. Jest pięknie, dzisiaj również słoneczko świeci, w nocy 8-10 stopni. No jest fajnie, oby było tak jak najdłużej, to myślę, że wszyscy będą zadowoleni. Słabiutka zima i będziemy się cieszyć. Także pozdrawiam serdecznie, nie dajcie się wirusom. Jak się podobało, łapeczka w górę, zasubskrybuj kanał. No i będziemy dalej kręcić, będziemy się bawić. No, trzymajcie się, hej!